Poranne pytania Radio Olsztyn. Kłania się Wojciech Jermakow. Naszym gościem dzisiaj jest pan Andrzej Czuszyński, psycholog, koordynator ośrodków środowiskowej opieki psychologicznej i psychoterapeutycznej dla dzieci i młodzieży w regionie, terapeuta, który pracuje z uzależnionymi. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Parę liczb na początek. Nadużywanie alkoholu dotyczy ponad dwóch i pół miliona Polaków. W rodzinach z problemem alkoholowym wychowuje się nawet do dwóch milionów dzieci. dziewięćset tysięcy osób w kraju jest uzależnionych. dwieście pięćdziesiąt jeden osób zabiły, zabili na drogach pijani kierowcy tylko w zeszłym roku. Mogą się Państwo domyśleć, że o alkoholu porozmawiamy w sobotni poranek. Producent wódek smakowych w tubkach, takich kolorowych, mięciutkich, wycofał się z pomysłu. Czyli co, problem zniknął, skoro na półkach mamy tylko, mówię w cudzysłowie, kolorowe, smakowe butelki po sto mililitrów, tak zwane małpki.
Wydaje mi się, że zniknął ten najbardziej zaskakujący y, sposób, jaki chcieli sobie sprzedawcy radzić, ale no problem spożycia alkoholu w Polsce mamy cały czas. Bo mimo bardzo restrykcyjnego chociażby prawa dotyczącego prowadzenia samochodów po alkoholu, to problem pijanych kierowców nadal funkcjonuje. Wydaje mi się, że sam zakaz jako taki nie jest wystarczającym rozwiązaniem, że musimy tutaj jako społeczeństwo podejmować inne działania.
Jeśli ktoś ma, jeśli ktoś ma dwa, trzy zakazy, a mimo tego jeździ po pijanemu, to raczej prawie z pewnością można powiedzieć, że to jest osoba uzależniona. Co, ona nie kontroluje się do końca? Ona nie myśli tak jak każdy zdrowy człowiek?
No, osoba uzależniona ma problem, nie jest często zdolna do rezygnacji, do odmówienia sobie z sięgnięcia po alkohol czy po inną używkę.
Kolorowe, smakowe małpki tak zwane, buteleczki po sto mililitrów. One w sklepie pięknie wyglądają, w każdym sklepie są przy ladzie. Dla kogo to jest produkt? To jest produkt do kulturalnej degustacji przy stole, wieczorem, w gronie znajomych?
Wydaje mi się, że to raczej jest produkt, po który sięgają osoby w nagłej potrzebie. Pewnie w zdecydowanej większości osoby uzależnione. Tutaj jest no, zauważalne podobieństwo z tymi tubkami, na które pomysł y, się pojawił. Wydaje mi się, że to jest jeszcze bardziej niebezpieczna kwestia, bo tutaj y, oprócz tego, że mogło dojść do pomyłki, bo ta tubka z musem owocowym, a z alkoholowym napojem była niezwykle podobna do, były niezwykle podobne do siebie, ale też tworzymy taki schemat, uproszczone myślenie, które będzie działało, jeśli się nie zatrzymamy nad problemem, że możemy sięgnąć po to jako coś zdrowego, przyjemnego dla rozrywki. A no, środek jest jednak niebezpieczny i chociażby dzieciom nie powinien się w ten sposób kojarzyć.
Te kolorowe małpki przy nich zostanę. Dane pokazują, że przeważająca ich większość sprzedaje się rano.
Hmm.
Czyli możemy powiedzieć, że to jest produkt głównie dla osób uzależnionych?
No, te dane by tak wskazywały, tak, że sięgają po te osoby uzależnione od alkoholu.
Uzależnienie od alkoholu. Czy to jest problem określonej grupy, określonej płci, wieku, ludzi z określonym wykształceniem?
Dane pokazują, że nie. Nawet w pana wcześniejszym y, zdaniu pojawiło się to, że to jest problem, który dotyka rodzin i bardzo często to jest choroba, która występuje rodzinnie. Oprócz tego, że są pewne cechy dziedziczne, które sprzyjają uzależnianiu się od różnych substancji czy aktywności, to jest też tak, że bardzo ważną rolę gra modelowanie, czyli przykład, który obserwujemy. Dzieci naśladują to, co robią rodzice. Jeśli formą spędzania wolnego czasu jest picie alkoholu i on towarzyszy różnym wydarzeniom w domu, to oczywiste staje się dla takiego dziecka, które nie jest w stanie samo się kontrolować, że też tak będzie spę- chciało spędzać czas.
Czyli to dziecko patrzy w domu, ale obserwuje też media i zbliża się długi weekend i nagle wszędzie są reklamy marketów, które nam tłumaczą, że jak jest długi weekend, to trzeba kupić dziesięć piw i pięć dostaniemy gratis. To też jest modelowanie.
Wydaje mi się, że w ogóle w sklepach współcześnie ten problem na różnych płaszczyznach się pojawia, bo jest taki mechanizm, który sprawia, że jak patrzymy na jakiś produkt w sklepie, to jest duża szansa, że przy kasie po to sięgniemy. Jeśli to będzie czekolada, to jest to średnio szkodliwe, ale jeśli po drodze w sklepie kilka razy mijamy alkohol, ten wielopak, o którym pan wspomniał, no to jest rosnąca szansa, że przy kasie jednak się zdecydujemy go kupić, nawet jeśli nie mieliśmy takiego zamiaru.
Gdyby pan jako terapeuta, psycholog nagle dostaje, powiedzmy, złota rybka dżin z butelki wyskakuje i daje panu uprawnienia parlamentu, prezydenta, jakby pan zmienił prawo, żeby y, trochę ochronić nas przed y, zagrożeniem ze strony alkoholu i chorobą alkoholową? Co można by łatwo wprowadzić, żeby trochę utrudnić ludziom a, nie samo picie, ale nie sam dostęp do alkoholu, ale ryzyko choroby?
Mhm. Myślę, że to są ważne dwie rzeczy. Jedna to jest odpowiedzialność dorosłych za dzieci i tutaj zakaz jest najlepszym rozwiązaniem. Ten zakaz dotyczy tak samo papierosów, alkoholu czy pornografii. A druga sprawa to jest odpowiedzialność rodziców, dorosłych, przepraszam, za samych siebie. Pomyślałem o papierosach, które żeby kupić, trzeba poprosić ekspedienta w sklepie, czasem z zamykanej szafki to wyjmuje, a alkohol jakoś tak jest, że jest dostępny na każdym, w każdej alejce. Wydaje mi się, że to jest kwestia, nad którą powinniśmy się mocno zastanowić, jak to rozwiązać.
Papierosy mają bardzo duże ostrzeżenia teraz na opakowaniach, często brzydko wyglądające zmiany chorobowe, które powodują papierosy.
Tak.
A alkohol ma piękną etykietę, jest kolorowy i dostępny w niezliczonej liczbie smaków. Tu znowu wracamy do tych e, buteleczek. To też zachęca?
Zdecydowanie tak. No, tworzy się skojarzenie, że ten napój, który może się nazwać bezalkoholowym, służy zabawie. Niepokojące dla mnie jako osoby pracującej terapeutycznie z dziećmi i młodzieżą jest to, że schemat szampan dla dzieci funkcjonuje. Szampan to jest napój alkoholowy. Jeśli wyjmiemy z niego alkohol, to dziecko przyzwyczaja się do tego, że ten szampan to jest coś, co jest potrzebne do zabawy. A to nieprawda, bo to bardzo niezdrowe, szczególnie dla dzieci.
To teraz przytoczę panu zdanie takiej no, liberalnej części społeczeństwa, która mówi, jest wolny rynek, ludzie są dorośli, mają wolną wolę, każdy ma swój rozum, reklamujmy alkohol, sprzedawajmy go, bo każdy odpowiada sam za siebie. I co pan na to?
Wolny rynek sam się nie reguluje pod kątem opieki nad osobami, które same o siebie nie mogą zadbać. Mam tu na myśli przede wszystkim dzieci, za które jesteśmy odpowiedzialni my jako rodzice, ale też jako społeczeństwo. I tutaj wolny rynek nie uchroni ich przed zagrożeniami ze strony uzależnień.
A trafiają, a trafiają do pana uzależnione dzieci, nieletni?
Tak, w naszym ośrodku w Olsztynie oprócz pomocy terapeutycznej w problemach emocjonalnych mamy też poradnię leczenia uzależnień dla dzieci i młodzieży i uzależnione dzieci również od substancji psychoaktywnych, czyli też alkoholu, trafiają do nas.
Najmłodsi, kiedy sięgają w sposób taki bardzo ryzykowny po alkohol?
Wiek szkoły podstawowej, tam gdzie rośnie samodzielność i potrzeba stawania się czy prezentowania się jako ktoś doroślejszy niż się faktycznie jest, jest tym momentem, kiedy taka myśl się pojawia, czy to będą papierosy, czy alkohol.
Sześć lat temu zakazano w Olsztynie nocnej sprzedaży alkoholu w sklepach. Momentalnie miało to odzwierciedlenie w liczbie interwencji Straży Miejskiej czy yy, policji. Powinniśmy alkohol wyprowadzić ze stacji benzynowych?
No, zaskoczył mnie pan tym pytaniem. Nie wiem. Myślę, że taka dostępność i to, że alkohol się rzuca w oczy, to jest taka kwestia, która, która sprawia, że częściej po niego sięgamy. I być może też usunięcie go ze stacji benzynowych sprawiłoby, że rzadziej patrzymy, rzadziej nam się kojarzy, rzadziej sięgamy. To by było korzystne i dla uzależnionych, ale też osób, które nie są chore, a jednak no, na stacji benzynowej sięgnęłyby po alkohol, a przecież nie mogą go przed prowadzeniem auta spożyć.
Jak na stacji benzynowej, zwróćcie Państwo uwagę, chcemy kupić olej do samochodu albo wycieraczki, to musimy ich poszukać. One są gdzieś z boku.
Tak.
A alkohol zawsze stoi za sprzedawcą i zawsze trafimy na niego wzrokiem.
To, to jest problem do szerokiej debaty moim zdaniem. Dobrze, że politycy też zwrócili na to uwagę, bo no, z wielu stron jesteśmy tą dostępnością alkoholu zdecydowanie bombardowani.
To teraz na koniec. No, mamy weekend i znów będę mówił głosem wolności. Przecież jest weekend, to mogę. Przecież jestem dorosła, dorosły, to mogę. Mam za sobą ciężki dzień w pracy, to mi się lampka wina należy. W imieniu naszych słuchaczy pytam o sygnały ostrzegawcze, lampki, mhm. kontrolki, które nam się powinny zapalić. Pan jako terapeuta, na co by zwrócił uwagę? Kiedy alkohol nie jest problemem, a kiedy powinniśmy już uważać?
Myślę, że jeśli ktoś u siebie obserwuje takie myślenie, jak pan przytoczył, że mogę, To rzeczywiście mam wybór, ale jeśli ktoś może i nie może sobie odmówić, to to jest taka lampka, która wskazuje, że mamy problem czy z alkoholem, czy z inną substancją. Umiejętność odmówienia sobie i znalezienia zdrowszego sposobu na rozładowanie tego stresu po pracy no jest niezbędna dla zdrowia.
Sport, ruch.
Sport, ruch yy, i relacje. Najprostsze, co można zrobić, a co wydaje się paradoksalnie strasznie trudne, no to jest wspólny spacer. Jeśli jestem w stanie zrezygnować z piwa, a pójść na wspólny spacer z bliskimi, to wydaje mi się to bardzo, bardzo zdrową decyzją.
I to Państwu zalecamy. I dzisiaj, i na co dzień Andrzej Czuszyński, psycholog, terapeuta pracujący z uzależnionymi, był naszym gościem. To były poranne pytania Radia Olsztyn. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.